Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przypomina nam o tym, jak wielkie znaczenie ma miłość. Miłość, którą okazujemy sobie nawzajem. Miłość, która pochodzi od Niego. I mówi tak. Po tym wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Dzisiaj więc trzeba postawić sobie pytanie. Ja sobie stawiam to pytanie wraz z wami. Co robię dla innych ludzi? Czy potrafię ich dostrzegać? Czy potrafię okazywać miłość? Czy wiedzą, że są dla mnie ważni? Czy wiedzą, że w jakiś sposób ten głębszy, ten dobry, ich kocham? Święta Matka Teresa mówiła: nie musimy czynić rzeczy wielkich, wystarczy, żebyśmy czynili te małe z miłością. Zadanie dla nas na dziś jest takie, abyśmy może powiedzieli komuś bliskiemu, że go kochamy, a może po prostu zrobili jakiś prosty gest, który oznacza naszą miłość. A potem wszyscy poznają, że jesteśmy uczniami Jezusa, jeśli mimo wszystko będziemy potrafili się wzajemnie miłować.